Cześć wszystkim, z tej strony Adam C H i jest ze mną.
Juka!
No, witamy was na kanale Zjeby i jest to drugi odcinek. W zasadzie to już nie wiem, który odcinek, ale drugi z kolei, który dzisiaj nagrywamy. No i... No, ogólnie to się dowiedziałem, że trzeba to odkręcić. No. Ogólnie to jestem debilem, bo na to nie wpadłem, że tą śrubkę można odkręcić. I schodzimy.
Chodź tam. O, jak w Minecrafcie.
Okej, tutaj trzeba zdobyć bezpieczniki. Kabel jest spalony, mieliśmy zapasowy, ale zużyliśmy go do, go do naprawy w ambulatorium na trzecim poziomie. Musisz poprosić o niego doktora Wadella. Potrzebują mnie w maszynowni numer dwa. Dopóki nie... Ale nie mogę zejść, dopóki nie naprawimy usterki. Dwayne. Nie wiem, chyba Dwayne to się czyta. No, muszę się wspiąć.
No, Dwayne.
Muszę się wspiąć, nie zejść. Ty, dostałem nóż. Fajnie.
No i super, mamy nóż.
No, będzie można pociachać. O, shit.
O Boże. Zawał.
A ty myślisz, że ja nie mam?
No, ma masz pewnie.
Fuck, ja tu nie mam żadnych naboi.
Zbieraj! Bij!
Już, już po mnie, już po mnie.
Zauważyłam. Biegnij. Lecz się. Debilu, lecz się.
No już, czekaj, którym się używało?
Lecz się.
Czekaj, którym się używało apteczki? Czekaj. Jak zazwyczaj nie mogę przestać... O, dobra, kontrolem. Dobra, zrobiłem sobie naboje.
Raczej przez pewien czas... Mm, powinno mi starczyć naboi.
O to, o Boże. Przez chwilę myślałam, że to, że to jakby... Dobra, nieważne.
No gadaj. Że co, że papież? Dobra, są niby... O, jest kwas.
Wow. Tup, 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 tup. Tup, tup, tup.
Klucz do szafki kapitańskiej. Bomby.
Dobra. Dobra, co musimy teraz zrobić? Bo my musimy te, jak to? No te, te.
Otworzyć szafkę kapitańską teraz musimy.
No.
Czekaj, pamiętasz jak się tam wchodziło? A tędy.
Gdzie?
Dobra, tędy się wchodziło. Ogólnie to słyszę jakieś dźwięki jakby mutanta. Więc pewnie za chwilę mi coś na ryj wyskoczy.
Nie zdziwiłabym się w tej grze.
Ja też. Ech, dobra. Mówiłem.
No i zgadłam. Znaczy ty zgadłeś bardziej.
Dobra. Zmarnowałem pięć naboi na to coś. Z czego ze trzy nie trafiły. Ja.
No ale chociaż ci na łeb już nie skoczy.
Ta, ale zobacz co tutaj jest.
Wow.
Pistolet maszynowy P dziewiętnaście. O fuck!
Boże.
Dobra, zdechło.
Dobra, leż.
I skak. Skok wiary.
Śmiesznie będzie, jak w końcu zdechniesz po takich skokach wiary.
Ty jesteś przyjaciółką moją czy tych potworów?
Ziup. Tup, tup.
Ej, o co chodzi? Czy, na, czy jak jakby te stwory są podzielone na chodzące na dwóch nogach, a reszta pająki jakieś?
Chyba ta.
No bo dosłownie, niektóre chodzą na, na jak pająki jakieś, a niektóre jak ludzie. Gin poczwaro.
Ciekawe, co mi to otworzyło. Hmm, chyba windę naprawiłem, ale nie jestem pewien.
E, fajnie by było.
Fajnie to by było, jakby to zdechło.
Tak.
Dziękuję.
No ale znając tą grę, zaraz kolejne gówno ci na łeb wyskoczy.
Te, no czekaj, wespnę się teraz.
No to rób wspinaczkę.
Jestem zawodowym Alpijczykiem.
Ulecz się zaraz.
Czekaj. O. O.
Lecz się.
Kabel jest spalony, mieliśmy zapasowe, a zużyliśmy go do naprawy w ambulatorium na trzecim poziomie. Okej, czyli muszę chyba wejść wyżej.
Tak, musisz iść na trzeci poziom i gdzieś go znaleźć.
Ta. Jestem na trzecim. Czekaj. Ochrona, szyb, sterownia. Ty, czekaj. Jestem chyba debilem.
To jest bardzo możliwe.
Ta. Chyba już więcej kwasu nie ma.
No i krata.
Zaraz. Jak nie mam więcej kwasu, to skąd ja mam go wziąć?
Dobra, ty sobie tutaj rozkminę, rozkminię, a ja za sekundę wracam.
Okej. Hmm. No dobra, widzowie, mamy mały problem. Nie mam w ogóle pojęcia, co robić.
Dobra, I come back.
O, fajnie.
Czy coś się stało? Jak mnie nie było.
Nie, było, nie było cię przez sekundę. Kuźwa, szkoda, że nie wiemy, gdzie można ten kwas zdobyć.
No, przydałoby się. Bo zdychasz tutaj powoli.
No wiem. Czekaj. Mm, tylko bomba. Dobra, na tym piętrze na pewno nie ma. Mm, tutaj.
O. To może ten kabel gdzieś się uda znaleźć. Bo na trzecim jesteśmy.
A czekaj, czekaj, a mam pomysł, jak możemy tam zejść. Znaczy wejść. Czekaj, na którym jestem poziomie? Dobra. E, chyba, żeby się wspiąć tak. Dobra. Nie, w drugim kierunku. Ma, mam pomysł, mam przebłysk.
Dobra. Giń poczwaro.
Tak, a ja mam przebłysk ogólnie. Mam nadzieję, że mnie to nie zawiedzie.
No, oby. Jak zobaczyłam tą drabinę, myślałam, że ona się załamie.
Czekaj. Wytrych. A wy... Czekaj. O, jest znajdźka odblokowana. E, dobra, ogólnie to z tego, co widziałem, to wytrycha możemy użyć jak na razie chyba tylko w jednym miejscu.
Tutaj gdzieś?
Nie? Ale chcę tutaj tylko jeszcze sprawdzić, co tutaj możemy. Nie można otworzyć.
Okej.
Po, po prostu piszę, że nie można otworzyć. Hmm. Szkoda, że nie mam w rogu ekranu ustawionego timera. Wtedy by tak łatwiej by mi się sprawdzało, ile nagrywam już.
No.
Dobra, wracamy się teraz na poziom trzeci.
Kuźwa, po tym statku trzeba mocno biegać. My się tutaj chyba do maratonu przygotowywujemy.
No chyba ta. Jeśli ktoś chce y, y, zrobić jakieś treningi do maratonu, polecamy tą grę.
No, zwłaszcza jeszcze, żeby na V R-a sobie zamontować. Nie no, serio? Serio? To wszystko po to, żeby zdobyć jakąś starożytną monetę?
Po co? Co gdzieś tutaj automacik do gier jest. To możemy sobie w jakieś łapanie pluszaczków zagrać.
Nie wiem. Ale przez szyb raczej tam nie przejdziemy na to piętro.
No.
Chyba źle zrobiłem, że użyłem tego kwasu.
No i krata.
Dobra, aż sprawdzę, ile mamy nagrywki. trzynaście minut. Eee. Hmm. Kurde, szkoda, że mi się tryb zatrzymywania zepsuł, tak to by wtedy widzowie nie musieli tego oglądać.
No.
Dobra, na tym piętrze potrzebuję tylko tego kwasu. W skrzyni nic nie ma.
To po co ona jest, skoro jest pusta?
Nie wiem, też się zastanawiam. Nie wiem, może po prostu jakby ktoś miał starożytów.
O, jest na górze.
A to jest już stary, z tamtej cutscenki. Szkoda, że nie mam tutaj żadnego przepisu, żeby zrobić ten kwas.
No.
Hmm.
Dałam się taki przepis na kwas.
No. A czekaj, a może te drzwi? A nie, zaraz tutaj już byłem. A za rogiem nic nie ma.
Ej, ale szkoda, że nie ma takiej opcji, że w jakimś miejscu byłby spray i że można byłoby znakować e, miejsca, na przykład w których już się było.
No. A propos sprayów, e, słyszałem, że podobno e, s- mm, wyszły takie napoje, które mają kształt, e, że puszki mają kształt sprayów.
Było.
Jak to mają medykamenty w niektórych częściach Residenta. Jest to jakaś tam niby limitowana wersja, yy, ale nie jestem pewien, czy to dalej jest, bo to jakiś czas temu słyszałem, że to jest. Nie, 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 ws- nie wspinaj się, nie wspinaj się.
Mhm.
Zejdź, zejdź. Dobra, chyba coś źle na tym piętrze robię. Mm, czekaj. Ostatnio wkładałem tutaj ten bezpiecznik. Hmm. A spróbuję go teraz wsadzić do windy, może wtedy winda zadziała.
Może. Ale jeszcze ten kabel.
Jeśli tak, jeśli tak, to wtedy się walnę w twarz. I to dosłownie.
Ale jeszcze kabel.
Ta, wiem. Ale może coś sam bezpiecznik da.
No może.
Nie, nic nie dał. Co robimy źle?
Kabel. Gdzie my musimy teraz iść?
Do ambulatorium, ale bez kwasu nic nie zrobimy. Dobra.
No i
Dobra, widzowie, słuchajcie, my teraz skończymy ten odcinek. W- sprawdzimy, jak to powinno się zrobić. Ja najwyżej cofniemy grę. A ten odcinek wrzucimy jako połówkę jakiegoś. A, no to była ze mną Juka.
dokładnie.
O, no i trzymajcie się i cześć. Pa.